Dzień dobry wszystkim. Dzisiaj mamy 28 lipca. Lipca, tak?
A nie dziewiątego?
28 lipca, piątek. To jest nasz bagażnik.
Ósmy.
To jest Marzenka. Marzenka płacze za kotami.
No.
Zostawiliśmy koty pod opieką mamusi i Ziuty.
Pod dobrą, no, opieką, ale i tak płaczę.
Płacze Marzenka. To wygląda nasz samochód. Jedziemy teraz do Austrii. Do znajomych, do miejscowości, której nazwy nie wymienię, bo nie pamiętam, jakaś taka dziwna nazwa.
Czy nie jest człowiek normalny w stanie wymienić nazwę po austriacku?
To jest nasza pierwsza rowerowa podróż z Marzenką.
Mhm. Taka daleka.
Taka daleka. Na pewno będzie się działo, na pewno będzie wesoło. Mój rowerek po generalnym liftingu. Prawie Marzenki prawie nowy.
No. Się teraz sprawdzi. E-bike. Wystawię później opinię, Daruś.
Airbike. Zobaczymy, jak się będzie sprawować. No jak się będzie sprawować właściciel przede wszystkim.
O, tam.
Aj, tam Marzenka da radę. Jest dzielny. Dzielny zawodnik.
Najwyżej sobie popłaczę trochę ukryć.
Dzielny zawodnik jest. Dobra, na razie jedziemy do Austrii, wsiadamy i jedziemy w trasę. Na razie. Wjechaliśmy do Czech. Kierujemy się na Brno. No i jak będziemy w Austrii, to się zameldujemy, że jesteśmy w Austrii. Zatrzymaliśmy się na chwilkę rozprostować nogi z Marzenką. Marzenka będzie jechała całe 2 tygodnie w tej sukni. Ona tak na elegancko się wybrała.
A jak?
I tak będzie jeździć, powiedziała, będzie jeździć w sukni. <laughs>
No co, no w końcu kobieta z Polski musi prezentować swój kraj.
Musi wyglądać elegancko, a nie w jakichś gaciach rowerowych.
Przynajmniej czasami. Z pampersem. Fuj.
To jest jedna z jej wielu sukien na tą wyprawę rowerową. <laughs> Ładne.
Jakieś góry ładne już przed nami. To są takie ruiny, ruiny, bezdachowe.
Bezdachowe?
Mhm.
No takim brali mnie do Białegostoku do szpitala.
Czekaj, tam siedzi jakiś pan, ale a tu jest jakimś samochodem wypadek, czy...
Ale ładnie. A tam na górze?
Zamek Mikulov. A, Zamek Mikulov.
Oj.
Piękny.
Witamy, witamy. I pomalutku, pomalutku jesteśmy już w Austrii. Przyjechaliśmy z Marzenką do miejscowości Judenau, do Basi i do Adama. Ale pierwsze nasze kroki potem pokażę. Ale pierwsze nasze kroki skierowaliśmy do sklepiku samoobsługowego, gdzie można kupić sobie wina, gdzie można kupić sobie soki, gdzie można sobie kupić różne cuda prosto od gospodarza, proszę bardzo.
Spokój, To jest pani właśnie pani gospodyni.
Ziemniaczki. Tam była pani gospodyni. Ziemniaczki.
Jajka, winko, soki.
Winko. A tu jest Basia, u której jesteśmy na gospodarstwie.
Halo, <laughs> halo, witam, Grüß Gott, Grüß Gott po austriacku, szczęść Boże.
<laughs> O.
Tutaj winka są, znaczy wina i soki z winogron.
Proszę, jajka.
Biały sok z winogron i czerwony sok z winogron.
A to jest sok, a nie wino?
Czerwone wino, nie, to są soki z winogron.
Aha.
Traubensaft po niemiecku.
Aha.
Białe winko różnego rodzaju, to są winka markowe, to są winka tak zwane Hauswein, czyli wino od gospodarza, takie domowe. A to jest też tu produkowane, ale takie już bardziej no, wykwintne, można powiedzieć.
Aha.
Mhm.
I to jest całą noc otwarte tutaj ten?
Całą noc można przychodzić i kupować sobie. Naciska się na automat Einkaufen beginnen, czyli rozpoczynamy kupowanie, wpisujemy numerek. Marzenka, powiedz jaki numer.
Aha.
Kupujemy wina.
Jezus, ja nie wiem. Czekaj, które Basiu lubisz wino?
Na końcu to białe? To duże?
To?
No, to Hauswein.
To? To jest A15?
Ja kupuję takie duże, o te, tak.
Aha, to jest białe. A10, dobra.
Tak? Ja kupuję takie duże, bo te duże są...
Aha.
Konik szachowy na A10, dobra.
No.
To teraz proszę bardzo.
<laughs> Konik szachowy na A10, czekaj.
Konik na A10.
A10.
No i
Patrzysz się tutaj kamerką?
Patrzymy się.
Tak, proszę.
A10.
A10 pokazuje, ile winko kosztuje i że można od 18 lat kupić, tak?
Aha.
aha.
Dajemy do Kaufen i teraz soczek dla ciebie z winogron.
Kaufen. A dla mnie soczek z winogron, aha, tak, dla mnie.
Tak, tylko powiedz teraz, który biały, czerwony czy obydwa?
Numer.
Nie, nie, czerwony, B15.
Proszę.
Kaufen.
Kaufen.
Aha. I co?
Nie, ja jakby co, nie, ty nie wyciągaj tych pieniędzy, absolutnie.
A32.
Mamy.
Bezahlen teraz, tak?
Masz już A32?
Tak? No.
Mamy.
Dobra, to teraz Bezahlen.
I co? To? To jest to Bezahlen?
Tak? Tak?
Tak, Bezahlen, czyli płatność. Bo...
Czekaj, teraz musimy przyłożyć kartę, że jesteśmy pełnoletni.
Aha. Ja też mam. Mogę. Taka specjalna taka?
Ale to tylko jest po to, żeby pokazać, że się jest pełnoletnim, tak?
Tak, jest.
A płatność tylko
O, i teraz zielone światełko mówi o tym, że można zapłacić.
A płatność tylko gotówką, tak?
Aha, i co mam?
Teraz trzeba wsadzić tu pieniążki.
Tak?
Tak, tak.
Wszystko jedno, jak?
Ale płatność tylko gotówką, Basiu?
Tylko gotówką.
Aha, no. Jakby ktoś był, to trzeba mieć kasę ze sobą.
Jezu, czekaj moment.
Matko. O matko.
O Jezu! Aha, i teraz to otwierasz tutaj.
Twoja reszta, wino nasze.
Aha, i tu się otworzyła, to proszę bardzo, otworzyła się krateczka.
Jezu, jaki super pomysł.
Tak, soczek dla ciebie.
To potem pani jakoś uzupełnia?
Tak, oczywiście, właśnie pani tu było spodanie była. Teraz, które my mamy tu jeszcze winko? Tutaj nam się otworzyło, to było czerwone kupione i to
Tu.
Oczywiście, i to, tak.
kupiła Marzenka białe. Proszę.
Aha. A to zaczasnąć teraz to? Nie?
Nie, to się już zostawia, tak. Taka była pyszna zapiekanka.
Aha.
Jesteśmy u Basi, u Adasia,
I Piotrusia.
którzy nas przygarnęli, i u Piotrusia, to jest syn.
Piotr, Adam i Barbara.
Basia, Adaś nas przygarnęli
Po górniczemu.
Tak.
pod swoje skrzydełka, ugościli nas pyszną zapiekanką, tylko że tak, żeśmy zjedli ją szybko, że nie widać.
Barbórka.
Marzence zostało troszeczkę tylko.
Okruszki.
Nie, że zostało.
Proszę zobaczyć, taka była duża i ciuśkała.
Taka była wielka zapiekana ziemniaczana, pyszna była.
Gospodarska.
O, tyle zostało.
I żeśmy ją ciupnęli, tak, o proszę.
Dobra.
O,
Ale miam, miam, miam. Pychotka.
Niam, niam, niam.
taka była pyszna, żeśmy ją tak szybko
No.
A ja się bardzo cieszę, że wam tak smakowało.
ciupnęli, że nie zdążyłem pokazać. To mamy swojskie winko, to co pokazywałem w
Bardzo dobra. W tym sklepiku fajnym.
tym sklepiku. Swojski soczek winogronowy, pyszny. No i
Tak, soczek polecamy dla wszystkich, którzy nie piją alkoholu.
soczek jest
Mhm.
A wino polecamy dla tych, którzy lubią jednak trochę z alkoholem.
przepyszny, naprawdę, słodziutki. Dla tych, którzy piją alkohol, tak. I siedzimy sobie na takiej werandzie,
Tu, tak, lubią wino.
Dla tych, co z Polski lubią słodkie wino, to polecamy austriackie wytrawne mieszane z sokiem.
bardzo... O, Marzenka właśnie takie pije, słodkie winko mieszane ze sokiem.
Tak. Dokładnie tak. Mhm.
O matko, dziękujemy za pyszną kolację.
Dziękujemy.
Dobre było, kochana?
Pycha.
Pyszne było, no.
Zaraz weźmiemy przepis, będziesz robił. <laughs>
Dzień dobry wszystkim, mamy sobotę. Sobota, dzisiaj jest 29 lipca. Jesteśmy u Adama i Basi, u Basi i u Adama w zasadzie. To pokażę ogród. Bardzo nam się tutaj podoba, bo jest tak swojsko, naprawdę jest nie wybetonowane, tylko jest po prostu tak naturalnie. Są morelki, Piłki. Tam jest basen. Może Jedi wyjdzie z domu, czyli wilczurzyca taka przepiękna. Tu jest ogród taki naturalny, tu jest basenik. To jest
Ona jak ten głaszczesz, to ona już mi świata innego.
zaczarowany ogród u Adasia i u Basi. <laughs> Albo u Basi i u Adasia.
Dziedunia, chodź.
Gdzie?
No chodź, moje kochane słoneczko. I znowu kręcisz, jak żeśmy wszystko zjedli, tak?
Dziękujemy za pyszne śniadanko.
No widać od razu, że było pyszne, bo nie zostało nic.
<laughs> Wszystko, nic nie zostało.
Ty to masz po prostu normalnie zapłon.
Wszystko jest pyszne. <laughs> Czasami tak się zdarza, zanim się wejdę na odpowiedni tryb, to tak jest.
Głodny był wieczorem, głodny był rano.
Zanim wejdę na odpowiedni tryb, to trochę minie czasu. Zjedliśmy śniadanko. Będziemy się zbierać pomalutku do Salzburga. Autkiem, bo na pociąg okazało się, że nie mamy zarezerwowanych biletów rowerowych i byłby problem. A w Salzburgu prędzej znajdziemy jakieś miejsce parkingowe i tam po prostu zostawimy auto i ruszamy stamtąd. A tu morelki. Bardzo dobre zresztą. I zaczarowany ogród. Jedi. Jedi pięknoto. No jaka jesteś śliczna. No śliczna jesteś.
Daj mi to. Daj mi to, daj mi, daj mi, daj. Chodź, pokażemy ci ładnie. Ej, się ładnie bawisz?
<laughs> Brawo, Jedi. Dojechaliśmy od Basi i Adama. Jeszcze zatrzymaliśmy się tutaj w tej miejscowości Judenbau.
I będę kupować olej z dyni.
Po świeży olej z dyni, który nam polecili. A Marzenka już rozpracowała.
Czekaj, albo na wszelki wypadek zrobię tak, 38, a jak nie, to zrobię. Dobra, nie wylata.
Jest, pokazuje, ile euro Marzenka wrzuciła, jest.
Teraz gdzie? I teraz naciskam 38. Jest!
Jest! Ja na niebiesko!
Jest, proszę bardzo. Oj, <laughs> dziękujemy.
Dziękuję.
Jest.
No. W szklanym, dlatego chciałam tą mniejszą, bo wiem.
To jest olej z dyni. To są świeże jajka, już wiem jak kupować. Mermeladę.
A tu są chili. Różne chili.
A tu są papryczki. Wrzucaliśmy po prostu nie do tej maszyny pieniążki. O.
No. To chyba dzisiaj nic nie ma.
A chyba cię nieczynne, ale też co coś tutaj.
Bramy są.
A nie, kasa tu do tej puszeczki chyba się wrzuca.
No dobra, ale za co?
10 euro za ten jakieś tutaj zboża chyba. To chyba dla ptaszków jakiś pokarm chyba.
Może, no. No, chyba tak.
No, Vogel to są chyba ptaki jakieś, nie?
No,
5 kg, 10 euro, tam się wrzuca do tej puszeczki, no fajna sprawa. No, takie podobne jak w Danii były te samoobsługowe te. Jedziemy teraz w kierunku Salzburga, pojedziemy i tam nam Basia załatwiła u jakiegoś państwa Filipińczyków, tak?
tak, u Filipińczyków takich, bo Basia jest misjonarką.
U Filipińczyków? Tak?
Tak.
O, nawet nie wiedziałem.
No, ale ja już siedziałam, to już wiem.
Basia jest misjonarką i przez swoje kontakty uruchomiła.
Tak.
Prawdopodobnie będziemy mieli miejsce parkingowe w Salzburgu u Filipińczyków.
No, na podwórku.
Prawdziwych filipińskich Filipińczyków. W mieścinie Neulengbach. No i oczywiście Marzenka wypatrzyła zamek na górze. <laughs>
Ja bym tam chciała.
Zamek na górze. Zamek na szczycie. To jeszcze ma jakiś kościół chyba. Chodzi o godzina 18 za 10. Jesteśmy na jakimś osiedlu na obrzeżach Salzburga. Tutaj w tym bloku mieszkają znajomi Barbary, Basi. I dała nam tutaj namiary takie małżeństwo, znaczy no rodzinka taka Filipińczyków. Tu mieszkają tutaj w tych oknach na parterze. No i pozwolili nam zostawić sobie, pod ich czujnym okiem będzie stało nasze auto, które stoi sobie tam na parkingu. Bo pani nie ma samochodu i pozwolili nam tu, a tu wszystkie miejsca parkingowe są praktycznie w Salzburgu, są płatne, bardzo ciężko znaleźć cokolwiek. I pani nam pozwoliła sobie na 2, na 3 tygodnie zostawić samochód, no ale niestety nie ma miejsca do spania. Najtańszy hotel tutaj w pobliżu kosztuje 120 euro i dlatego idziemy na kemping. Około 12 km mamy do kempingu, jakiś camping Nord się nazywa, camping, Nord Camping. No i pojedziemy tam, przed chwilą przeczekaliśmy burzę, bo była straszna burza tutaj. No jedziemy na ten Nord Camping, no to tam myślę, że będziemy około 19. Rozbijemy się na tym kempingu i I pojedziemy jutro już na właściwą trasę.
Zjadł żaden.
Jedziemy na camping, a tu jest stadion Red Bulla. Red Bull Salzburg. Dobra, kochana, możemy jechać, bo chyba nie dojedziemy chyba na ten camping. Chyba nas chwyci deszcz. Oczywiście burza nas złapała. Jesteśmy na kampingu. Jesteśmy tutaj rozbici. Camping. Jak się ten camping nazywał, Marzenka? Nord.
Nordka.
Nord Camp. Camping Nord. Jest full ludzi. Tu mieliśmy rezerwację i pan nas tak tutaj utulił w takim miejscu posiłkowym. Proszę?
Powiedz, że powiedziała ci pani, że jesteś Luka.
No, że jestem szczęściarz, że w ogóle znaleźliśmy miejsce. A tak jesteśmy przytuleni tutaj przy ławeczce, no ale na jedną noc to nie ma czego tutaj za bardzo wypierdywać. 34 euro zapłaciliśmy, tak? 34 euro. No ale jest kemping, jest ciepła woda, są prysznice. Zjedliśmy już kolację. Rowery przypięte. I po kolei teraz idziemy się szawerować.
Na razie znalazłam skarpetki.
<laughs> Skarpetki najważniejsze. No i tyle z pierwszego dnia, z pierwszego i drugiego w zasadzie relacji. Jutro objedziemy sobie Salzburg i wyruszamy na trasę już. Także do jutra. Do zobaczenia.